W rozdziale poprzednim stworzyliśmy kontroler, który odpowiada za użytkowników. Mamy także przygotowany wstępnie model. W kontrolerze znajduje się metoda login oraz logout. Dla tej pierwszej na pewno będziemy musieli stworzyć widok, czyli formularz logowania. Natomiast taki widok nie będzie nam potrzebny dla metody logout. W tym wypadku możemy co najwyżej określić przekierowanie, czyli gdzie użytkownik zostanie przeniesiony po wylogowaniu. Natomiast widok dla metody login będzie konieczny. Czyli możemy teraz przejść do aplikacji, wybieramy View, no i koniecznie musimy najpierw utworzyć katalog o nazwie Users. Nazwa katalogu z widokiem jest taka sama jak nazwa kontrolera. Teraz w środku tworzymy jak zwykle nowy dokument tekstowy, koniecznie nazywamy login i rozszerzenie C T P. Jak pamiętamy, w większości typowych edytorów nie otrzymamy kolorowania składni ani podpowiedzi dla tych plików, ale przynajmniej w programie Dreamweaver ten problem możemy bardzo prosto rozwiązać. Wprowadzamy fragment kodu P H P, zapisujemy, otwieramy ponownie. Najpierw wprowadzimy element div, który będzie otaczał cały formularz logowania. Będzie on posiadał dwie klasy, user oraz klasę form. Pierwszy element wewnątrz naszego formularza to obszar, w którym będą wyświetlane różne wiadomości, na przykład błędy logowania. Czyli na pewno usi-, użyjemy tutaj echo, na pewno musimy rozpocząć od this, będzie to sesja, no i jeszcze użyjemy flash. Jako parametr podajemy autoryzację, czyli auth małymi literami. Teraz będziemy musieli otworzyć nasz formularz, musimy go wygenerować. Czyli tworzymy teraz kolejny fragment kodu P H P. No i znowu będziemy musieli użyć echo. Na pewno będziemy musieli rozpocząć od this. Używamy helper o nazwie form. Tworzymy formularz, czyli będzie to polecenie create. I nazwa jest tutaj bardzo ważna, taka sama jak nazwa modelu, czyli user, formularz dotyczący logowania użytkownika. Wewnątrz naszego formularza stworzymy sobie najpierw tak zwany zestaw pól, czyli element o nazwie fieldset. Będziemy mieli trzy elementy. Nagłówek, czyli powiedzmy wprowadź swoje dane albo wprowadź hasło oraz login. Poniżej wprowadzimy pole typu input, do którego użytkownik wprowadzi swój username, czyli nazwę, oraz password, czyli hasło. Rozpoczniemy może od elementu legend, który będzie legendą, opisem naszego formularza. W środku oczywiście dynamicznie wyświetlimy jakąś wartość, czyli znowu będziemy musieli użyć echo. Możemy użyć podwójnego podkreślenia, aby przygotować łatwo do translacji. No i jakiś krótki komunikat, powiedzmy wprowadź swoje dane logowania. To będzie nagłówek naszego formularza, jego opis. No i teraz musimy zdefiniować właściwe pola. Czyli znowu krótki fragment P H P, na pewno echo, na pewno rozpoczniemy od this, form. Zresztą takie formularze tworzyliśmy już wcześniej, czyli pierwszy element to typ input. Tutaj będziemy wprowadzali nazwę użytkownika, a nazwa tego pola to po prostu username. No i na takiej samej zasadzie możemy teraz tworzyć drugie pole, do którego użytkownik będzie wprowadzał swoje hasło, czyli wklejamy poniżej input. Tutaj oczywiście musimy użyć password. No i poniżej tego fieldset cały formularz będziemy musieli prawidłowo zakończyć. Czyli znowu echo this form, ale już nie input, tylko polecenie end, które, jak pamiętamy, generuje przycisk wyślij. Jako parametr podajemy tekst wyświetlany na przycisku, czyli powiedzmy słowo zaloguj. No i tak będzie wyglądał nasz prosty formularz logowania. Spróbujmy go teraz wywołać. Czyli mamy tak, nazwę katalogu z instalacją Cake P H P, przy czym pamiętajmy o tym, że używamy teraz innego kontrolera, czyli users. Teraz powinien pojawić się błąd. Akcja index nie została zdefiniowana. Po prostu tej domyślnej metody index program zawsze będzie poszukiwał, jeśli wywołujemy kontroler, ale nie podajemy konkretnej metody. No ale my taką konkretną metodę mamy, czyli po ukośniku możemy wpisać jeszcze login. No i rzeczywiście pojawił się formularz, choć na chwilę obecną nie możemy go jeszcze przetestować. W naszej aplikacji brakuje kilku kluczowych elementów.